Więc o co tutaj chodzi? Tutaj chodzi o przerzucenie odpowiedzialności za swoje samopoczucie, za to, jakie zasoby mam na drugą osobę. Zamiast sama sobie dostarczyć to wszystko, czego potrzebuję, czego pragnę, oczekuję, że druga osoba mi to da. A druga osoba nie jest po to, żeby ci cokolwiek dawać, żeby zaspokajać twoje potrzeby. Mam na myśli potrzeby emocjonalne, mam na myśli potrzeby duchowe. Na poziomie czysto fizycznym, tak, ta osoba może ci dać jak najbardziej wsparcie, czy finansowe, czy w formie przytulenia i tak dalej, i tak dalej, ale ona nie jest od tego, żeby zaspokajać twoje potrzeby, żeby kleić twoje dziury emocjonalne, żeby kleić te wszystkie, hmm, zaspokajać te wszystkie potrzeby, których nie miałaś zaspokojonych, kiedy byłaś dzieckiem. Od tego nie jest druga osoba. I związki też nam to pokazują, że ta druga osoba nie jest po to. I czasem związek, który początkowo wydawał się bardzo fajny, taki budujący, wspierający, z czasem zaczyna przejawiać taką toksyczność. I bardzo łatwo jest wtedy wejść w ocenianie tej drugiej osoby. Tak, ona jest moim katem, a ja tu jestem ofiarą, przecież ja tylko pragnę miłości, przytulenia, tylko odrobinę wsparcia, a ta druga osoba nie dość, że mi tego nie daje, to jeszcze się zaczęła no, no robić taka niefajna, nieprzyjemnie mi odpowiada, jakoś niemiło reaguje i tak dalej, i tak dalej. I to się dzieje też po to, żeby się obudzić, żeby się obudzić i wyjść z tej roli ofiary, z tej mentalności ofiary, która przerzuca odpowiedzialność za siebie, za swoje samopoczucie, za to, jaka jest, za to, czego doświadcza, na inne osoby, na świat zewnętrzny. Bo kiedy tak na to spojrzymy, że świat zewnętrzny, czyli otoczenie, środowisko, osoby wokół nas i wreszcie osoby, z którymi wiążemy swoje losy, czyli nasi partnerzy, czyli osoby, których wybieramy na naszych partnerów życiowych, czy to na jakiś czas, czy to na całe życie. Jak spojrzymy sobie na to wszystko jako na odbicie tego, co w nas, to tam się ukazuje, gdzie my mamy braki, gdzie my mamy niedostatki. I nie o to chodzi, żeby siebie naprawiać, ale o to chodzi, żeby siebie napełniać. Żeby napełniać sam, samego siebie, samemu napełniać siebie, nie oczekując, że świat zewnętrzny nam to da. I nasze otoczenie nam to pokazuje, bo dopóki otoczenie nam daje wszystko, czego my potrzebujemy, no to wszystko jest okej, nie? No to z czym tutaj pracować? No to wszystko jest w porządku. Ale nie, nie jest. Bo kiedy jakaś osoba odejdzie z naszego życia, to wtedy nagle Boże, taka pustka, czarna otchłań i jak ja ją teraz mam zapełnić, więc muszę znaleźć kolejną osobę, która mi coś da, muszę znaleźć jakieś, jakąś rzecz, która mi to zapełni, tą moją dziurę emocjonalną. I szukasz, i desperacko szukasz czegokolwiek albo kogokolwiek, kto zaspokoi ten twój brak, który czujesz. Ale po jakimś czasie każda z tych osób będzie odchodziła z twojego życia albo będzie stawała się, czy może inaczej, nawet nie to, że stawała się toksyczna, ale będzie przejawiała toksyczność wobec ciebie. Dlaczego? Żeby ci pokazać, że nie tam masz szukać, że to nie tam, to nie na zewnątrz, że to w sobie potrzebujesz znaleźć, zauważyć swoje braki, zauważyć swoje potrzeby, zauważyć swoje te takie otchłanie emocjonalne, dziury emocjonalne, jakie nosisz w sobie, zobaczyć, czego one się domagają i sama sobie to dać. Dopóki ty sobie tego nie dasz, dopóki będziesz szukała aprobaty, miłości, szacunku, docenienia, uznania, akceptacji na zewnątrz, to życie cały czas będzie ci pokazywało w każdej relacji prędzej czy później, że nie tędy droga. Więc żeby móc z tego wyjść, wyjść z tego schematu pakowania się w relacje, które nie wnoszą na dłuższą metę nic dobrego, wyjdź z tego schematu. Spójrz na to z poziomu energetyczno-duchowego. Spójrz na to, jakich wyborów dokonujesz. Spójrz na to, gdzie pakujesz swoje zasoby. Zamiast w siebie to w kogo lub w co. Co zasilasz swoją energią, żeby trwało. Kogo zasilasz swoją energią? Komu dajesz swoją moc? I teraz zobacz, jeśli zasilasz tamto swoją mocą i tamto staje się coraz większe i takie wręcz takie nadmuchane i napompowane i jest tego tak dużo, że staje się wręcz przemocą, To odbierz temu moc. I wszystko, co przekierowywałaś tam, przekieruj do siebie. Wzbogacaj siebie, siebie buduj, siebie napełniaj. Zwróć sobie swoją moc. Moc, którą dałaś innym. Bo wybierając kogoś, kto ciebie nadużywa, wybierając kogoś, kto tobą manipuluje, kto ciebie umniejsza, to ty wybierasz, żeby ta osoba miała więcej mocy niż ty. Ty tej osobie dajesz władzę nad sobą. Tej osobie pozwalasz sobą rządzić, decydować o tobie. Więc to, do czego ja cię zachęcam serdecznie, to żeby pozwolić sobie na początek spojrzeć na swoje wybory, na swoje decyzje. Zobaczyć, że nie jesteś bezwolną ofiarą. Nie jesteś pozbawiona mocy. Ty jedynie i aż zrobiłaś dwie rzeczy. Pozbawiłaś samą siebie odpowiedzialności za siebie i odpowiedzialność za siebie przerzuciłaś na drugą osobę. I zrobiłaś drugą rzecz. Całą tą moc i siłę, którą masz w sobie, oddałaś tej drugiej osobie, którą teraz nazywasz katem i której ofiarą teraz ty się czujesz. Więc z tego schematu da się wyjść, da się wyjść z toksycznych relacji, ale trzeba spojrzeć na to całościowo. Trzeba spojrzeć na swoje wybory, na swoje intencje, zajrzeć głębiej pod powierzchnię, żeby nie pozostawać na tym powierzchownym poziomie, gdzie widzimy tylko kata, ofiarę, widzimy liniowość i widzimy generalnie, dokąd to prowadzi. Spójrz na to głębiej, zanurz się w sobie, bądź ze sobą szczera i uczciwa i zobacz, czego tak naprawdę ty się boisz. Bo zazwyczaj jest tak, że boimy się żyć, że boimy się stanąć w pełni do tego życia, wziąć odpowiedzialność w pełni za siebie i za to, jak nasze życie wygląda. Boimy się sięgnąć po swoją moc, bo ona jest tak wielka i potężna i możemy tak wiele zdziałać tą mocą, że my się jej po prostu boimy. Boimy się, że nie będziemy w stanie jej kontrolować. Boimy się, że ona nas przytłoczy. Boimy się, że ona nas zmieni negatywnie.
Boimy się tego wpływu na świat, jaki możemy mieć, sięgając do swoich zasobów, do swojej mocy. Ja Ci nie powiem, co masz zrobić. Ja tylko podzieliłam się z Tobą tą perspektywą, która przyszła do mnie i która dobijała się usilnie, żebym ja z nią przyszła z kolei tutaj i zrobiła to nagranie. I nie mam pojęcia, jakiego wyboru dokonasz, ale chcę, żebyś miała świadomość, że to Ty dokonujesz wyborów. I czy zdecydujesz się popracować nad sobą, czy zdecydujesz się zajrzeć w siebie, czy zdecydujesz się opuścić jakąś relację, która Ci nie służy, czy zdecydujesz się trwać w relacji, która nie jest dla Ciebie wspierająca, to dalej jest Twoja decyzja i Twój wybór. I obwinianie kogokolwiek to jest tak naprawdę oszukiwanie samej siebie. Do Ciebie należy wybór. Życzę Ci z całego serca, żeby Twoje wybory były dla Ciebie wspierające, najkorzystniejsze i prowadzące Cię jeszcze bliżej siebie.